Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku z gry World of Tanks serii Okiem Dania. Na wstępie chciałbym Was bardzo zachęcić do łapkowania odcinka, komentowania, udostępniania i subskrybowania, szczególnie mówię tutaj do nowych widzów, którzy są po raz pierwszy na moim kanale. Bardzo serdecznie Was zapraszam do subskrybowania, no i teraz przejdźmy do tego, do czołgu. Dziś na to, co bierzemy czołg T71. Jest to czołg lekki siódmego poziomu z nacji amerykańskiej, USA. Czołg jest bardzo przy... miły po prostu w graniu, ale zaraz postaram się Wam troszkę więcej o nim opowiedzieć i przedstawić, jak się nim gra i ogólnie jego wady i zalety. Był to ekspery eksperymentalny, lekki czołg z wieżą oscylacyjną. Przeznaczony do transportu drogą powietrzną, opracowany w latach 1952-1953 jako następca M41. Uzbrojenie uznano jednak za niefaktywne, a projekt przerwano. Wybudowano tylko jedno, jeden drewniany prototyp. Przepraszam za takie jankanie się moje, ale pierwszy raz nie czytałem sobie przed odcinkiem i tak jakoś mi się dziwnie to czyta. Też mój wzrok nie jest w najlepszej kondycji. Eee, teraz przejdźmy do jego parametrów. Wytrzymałość 840 HP, mało czy dużo? No to sobie sami zadacie to pytanie. No, nie jest to duża wartość, ale to jest czołg lekki, on nie do spotowania. On wyspotuje, ma uciec. No, a jak zginie, no to zginie, no to trudno tak. Ja się raczej staram nie ginąć w tym czołgiem. Ja jakoś staram się tak spotować, żeby nie zginąć. Eee, maksymalna prędkość 64 km na godzinę. Eee, nie jest to najszybszy na pewno czołg swojego poziomu, ponieważ. Taki M41 Bulldog, tak się chyba nazywa. Bulldog na pewno, ale oznaczenie nie jestem pewien. Jest dużo szybszy od niego. To zauważa nie, bo mój kolega ma właśnie Bulldoga i właśnie widzę, go mnie często ładnie wyprzedza. Przyspieszenie 400 koni mechanicznych, obrót podwozia 56 stopni. No to jest duża wartość, bo to jest ciągle lekki, on jest też ciężki, jak no wiadomo, sama nazwa lekki. obrót wieże 42 stopnie, szybko 11,25 strzał na minutę. Nie jest to dużo, ale jest to czołg. Jak pewnie wiecie, jest to magazynek. To nie jest, jest działo, które jest strzela pojedynczo. To jest magazynek, który ma 6 pocisków. I potem ładujemy około 19 sekund. A co dowiemy się, bo nie pamiętam, zobaczycie w bitwie. Zasięg widzenia 400 metrów. Kamuflaż średni. Yy, no, kamuflaż nie jest taki zły. No, ja mam też załogi. Jak widzicie, mam słabą załogę. Ja tutaj nie robię załogi pod czołg lekki, bo. Ja robię głównie pod hewika, bo wiadomo, to powiem czołgiem 10 poziomu jest czołg ciężki, więc pod niego robię załogę. No, Wiecie, na, na czołg lekki to powinien na i powinna być inna w ogóle załoga. No ale mówię czołg ciężki, to jest tutaj głównym jakby powodem, dlaczego taką załogę robię. E, pancerz no to słabiutki ma, no to jest czołg lekki, no to się nie spodziewajcie fajwerku, jeśli chodzi o pancerz. E, kadłub 25 mm, po bokach 22 19 mm z tyłu ma. Jeśli chodzi o wieżę 22 mm z przodu po bokach, 22 i z tyłu 22 mm, co też do wieży, wiecie jak już tam w opisie było napisane, że to jest to wieża oscylacyjna, czyli ona nie jest tak w typowych innych czołkach, że ona jest taka no inna po prostu, tutaj się jakby wisi na takich dwóch, ja yy, wiem jak to powiedzieć, no takich śrubkach, że tak powiem i ona po prostu przód-tył i właśnie minusem tej wieży jest to, że ona słabo puszcza to działo, a plusem jest to, że wysoko podnosi. Wiecie, no podnoszenie działa nie jest zawsze takie ważne, nie zawsze się to przydaje, no najważniejsze jest opuszczenie, bo to najczęściej właśnie opuszczacie działo. No i tutaj jest troszkę minus, jak wie, pewnie wiecie jak mówiłem w poprzednim odcinku z czołgu T-21, tak chyba, T-21? Tak, T-21 miał no, ja tam 10, minu, 10 stopni opuszczenie działa, więc to była dobra wartość tutaj. Yy, nie wiem dokładnie ile jest, coraz postaram się wam to wszystko powiedzieć, a jak nie teraz to w bitwie. O czołgu, no wiecie, jak już wcześniej wspominałem, nie jestem jakby ogarem, jeśli chodzi o czołgi lekkie. Ja to tylko robię, to dlatego, że nie lubię zbytnio czołgów lekkich i chciałbym iść przez medy taką krótszą drogą, więc dlatego wybieram tą linię do T69. Ale powiem wam, że ten czołg jest bardzo miły i naprawdę daje czasami fan z gry. Jak obiecie się czołg lekki, on nie nadarza się nad nami odkręcić, a my tak upakujemy te 6 pocisków. No i uciekamy, tak? No to jest główna zaleta, że on jest też malutki i zwinny, więc też ciężko go trafić. To jest taka jakby rada dla was, jeśli uciekacie czołgiem lekkim i jesteście do przeciwników tyłem, no to oni mają do Was dobry przestrzeń. I radzę wam nie jedzie, jeśli macie na tyle przestrzeń dużą. Naprawdę, staracie się jeździć nie w linii prostej, tylko jeździć skośnie, prawo-lewo, prawo-prawo-lewo, żeby tego przeciwnika zmylić i on żeby nie wiedział o co zbytnio chodzi nam, tak? Czy jesteśmy coś pijani, czy coś yy, wiadomo. Jakiś ogarnięty gracz na pewno wyczuje o co chodzi, będzie tak celował, dopóki złapie was, wasz słaby punkt. Więc no, lubcie tak ciągle, kim jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie was nie trafią. Co do modułów, no, naj tak często pada właśnie silnik, jeśli trafią wam w bok od tyłu to bardzo często pada silnik celowniczy jakoś powiem wam, że nie pada mimo, że trafiają mi często w nie zauważyłem jakoś zbytnio, żeby mi ten ładowniczy czy celowniczy tam padali kierowca też nie pada, choć częściej niż pozostali załoganci, ale też jakoś nie za dużo czołg się nie pali, do tej pory rozegrałem im, ja wam zaraz powiem, 71 bitew i raz chyba się podpaliłem, więc e, jeśli wiecie, chcecie szybciej ładować, naprawdę polecam Wam założenie, mm, zaraz Wam powiem, skrzynki coli w przypadku e, akurat czołgów amerykańskich, w innych nacjach jest to coś innego. Na przykład w niemieckich jest czekolada, to są takie racje bojowe, które dają Wam plus 10 e, do wszystkich umiejętności załogi podczas bitwy. To jest przydatne, ale założyłem gaśnicę tak z przyzwyczajenia jakoś. E, nie odczuwam tego braku, tych reakcji bojowych, więc właśnie co chcecie. Ja tutaj mam gaśnicę akurat każdy ma swój styl, jakby i coś innego wkłada w stanie. Wnikam co na chwilę obecną. To tyle mam co Wam do powiedzenia. Zaraz widzimy się po krótkiej przerwie w bitwie, dobrze. Widzimy się na mapie Redshire, czyli bitwa standardowa. Tak właśnie teraz sprawdziłem, sobie ile ma ten tym puszczenie działa. Wynosi ona minus 7 stopni, powiem a już to nie jest tak jak źle, myślałem, że gorzej będzie. a Podnoszenie do góry działa wynosi aż 20 stopni. Przeładowanie między pociskami, jeśli mamy załadowany cały magazynek wynosi 2 sekundy. Działo nie jest najcelniejsze, wam powiem. Grałem na pewno celniejszymi działami, ale... No nic za nie poradzimy. Pojemność magazynu amunicji wynosi 60 pocisków. Czas przeładowania magazynku tutaj wynosi akurat 20 sekund, ale jeśli macie troszkę lepszą załogę, to naprawdę zejdziecie tam do 19 jeszcze z wracami bojowymi, to tak myślę do 18 sekund spokojnie zejdziecie. No, akurat 18 chyba sekund ładnie. Zaraz wam powiem dokładnie, jak się przeładujemy cały magazynek. Jak wiecie, czołgiem lekkim, no to tak się ciężko, przynajmniej w moim przypadku, mi się ciężko grać czołgiem lekkim. Czasami naprawdę wychodzą przyjemne bitwy i <noise> czasami naprawdę ludzie, którym grałem do 19 sekund, tak jak mówiłem, naprawdę jeśli objedziemy ludzi, czy w ogóle będziemy ich wkurzać, naprawdę się denerwują i na siłę już wyjeżdżają, a my tak sobie ich objeżdżamy w kółko. To jest naprawdę przyjemne uczucie, że taki banan się pokazuje na, na twarzy, ale jak mówię, ja nie jestem specjalistą zbytnio od czołgów lekkich i naprawdę no ciężko mi jest ugrać jakąś bardzo dobrą bitwę. Największej miałem ilość uszkodzeń, to miałem chyba 3,5 tysiąca, no ale to wiecie, to jedna bitwa na 70, no to wiecie, nie czyni mnie najlepszym graczem na czołgach lekkich. Naprawdę jest wiele lepszych graczy na czołgach lekkich i oni naprawdę co bitwę wyciągają. Czytam co kilka bitów naprawdę takie wyniki, no ale wiecie, no, jedni są lepsi na czołkach średnich, ciężkich, jedni na lekkich, a niektórzy na artylerii. Tak samo na artylerii też nie jestem najlepszym graczem. No niestety nie, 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 nie zagraliśmy mu uszkodzeń. Kurczę, jak mi się język plącze, czołg naprawdę fajnie się nim drifty robi, jest naprawdę żwawy, mimo że nie ma, naj, nie jest najszybszy, ale drifty to on potrafi z górki robić piękne. Tutaj mamy Isa. A jeszcze ładujemy 8 sekund, więc na razie nic nie zrobimy. No niestety go zniszczyli nam. Czołgiem lekkim naprawdę powinniście być w ciągłym ruchu. Nie, nie jakoś... Ja nie umiem tak grać ciągiem lekkim, aby stać w nim w miejscu. A naprawdę już troszkę się nagrałem w tą grę i widziałem czasami jak czołgi lekkie kąpiły w krzakach. I no, czasami jest naprawdę taka sytuacja, że trzeba naprawdę przykampić w tych krzakach, czy gdzieś się wycofać. Ale nie tak typowo kąpić właśnie jak to niektórzy gracze robią, ja gram e, staram się przynajmniej grać bardzo ofensywnie czołg ma problemy z przebijaniem z wyższych tierów, ale no to wiadomo czołg lekki działa też nie ma zbytnio dobrego, No penetracja tutaj nie jest najlepsza, zapomniałem wam powiedzieć w garażu e, jak nie zapomnę to wam powiem po bitwie widzimy tutaj, no, bez problemu prona przebijamy, Coquerona przepraszam mm. Na największą Największy, ja mam przynajmniej, problem grania przeciwko LTTB. Nie wiem, czy ten czołg jest aż taki dobry, czy ja aż taki słaby, że po prostu ja tego czołgu czasami nie potrafię przebić. On jest po prostu dobrze skontowany i ma dobry pancerz. To jest taki w sumie mój główny konkurent. Też yy, godnym przeciwnikiem jest yy, według mnie Bulldog, który ma aż o 4 pociski więcej od tego. Jest tego samego poziomu i też tej samej nacji. Tylko, że on posiada chyba podobne działko. No ale 4 pociski więcej, więc czasami więcej zdziałamy, ale też jednym większym, jeden większych minusów, jaki jest przeładowanie, ponieważ mamy więcej pocisków, więc dłużej przeładowujemy, więc to co woli, tak? Ale bulldogiem naprawdę też też ładne wyniki kręcą, nawet chyba lepsze niż tym T71. On niestety nas przebija. Chciałbym objechać tego jak Tigera, gdyby on nie miał wsparcia ze strony 50 to byłoby naprawdę dobre. No ale niestety. Oj. Już się nie mogę doczekać do T69, który już prawdopodobnie będę miał za jakiś czas. Na pewno, na pewno pojawi się odcinek z tego czołgu. Jak widzicie lamie tym czołgiem strasznie. Sami możecie ocenić nawet. Piszcie w komentarzach jak oceniacie moją grę na czołgu lekkim. Cie mamy może... No nie uda się, niestety. Chciałem tylko kw 3 co tam jeszcze jest. A tam było gdzieś E75, a już go nie ma. Dobrze. Poczekamy na tego. Masz BLE. Te dwie sekundy to troszkę, według mnie, jest za długo pomiędzy pociskami. Niestety. Jeszcze ostatnią pestkę wpadujemy i uciekamy. Może się uda. Dobrze, na szczęście koleś jakiś zbytnio ogarnięty. Nie, jest więc mamy czas na ucieczkę, ale jednak nie mamy czasu na ucieczkę, więc e, nie ma co pokazywać dalszej części tej bitwy, więc widzimy się za kilka chwil w garażu. Dobrze, widzimy się w garażu w podsumowaniu bitwy. Jakim studem bitwa w zwycięskach? Skąd? Ja już myślałem, że to będzie bitwa przegrana, ale dzięki właśnie obiektowi, który zrobił specjalistę wygraliśmy to. My chyba skapową bitwę, bo ja już wyszedłem nawet. W bitwie dużo nie zrobiłem. Mało co asystowałem, ale troszkę nawet zadałem. Spodziewałem się, że aż tyle. 1638 uszkodzeń, 11 przebić, 3 wykrycia, 237 asysty. 31 tysięcy zarobionych kredytów, 1794 doświadczenia, 83% pierwszej biegłości. Drugi w tabeli. Też zapomniałem powiedzieć, co do działa. Nie powiedziałem nic wam o dziale, więc teraz wam tu. Postaram się powiedzieć, silnik 400 to już mówiłem. Penetracja na pociskach zwykłych 175-210 na pociskach premium. Co do pocisków premium, to nie polecam ich. Mam tam e, chyba na jeden magazynek pociski, ponieważ są to pociski kumulacyjne. A jak wiemy pociski kumulacyjne lub nie wiemy, te pociski po prostu zatrzymują się na palcach warstwowych lub na gąsienicy. A jeśli gramy czołgiem lekkim to nie strzelamy od przodu, no bo tam mają one trzy pance, zazwyczaj, tak, pojazdy, staramy się strzelać od boku, no i czasami jak jesteśmy w ruchu, no to ten pocisk jest y, różnie trafi, raz w, akurat trafimy w kadłub i przebijemy, a raz trafi po prostu w gąsienicę, gdzie wejdzie pocisk za zero. Y, ja strzelam może z, zaraz ze zwykłych pocisków, czyli zwykłe pociski w tym wypadku są to APC-ry, które mają lepszą jakby szybkość pocisku. Nie zatrzymują się na pancerzach warstwowych i gąsienicach, więc dlatego ja je wolę, ponieważ mam dużą pewność, że jak trafię w tą gąsienicę, to jeszcze jakoś przebije, tak? Może nie zawsze, ale przebija. W wypadku właśnie po... pocisków tych premium tutaj, no to nie zawsze przebijamy nawet od boku. Jak mówię, w i pancerz warstwowy nie wchodzą. 38 mm na haekach, 150 uszkodzeń, no mało czy nie mało, no ale mamy magazynek, tak? Czyli to jest dość duża wartość, jeśli mam wszystkie pociski wejdą. No i to byłoby na działo. I teraz widzimy się po krótkiej przerwie znowu. No i widzimy się na mapie Erlenberg, czyli bitwa spotkaniowa. No, mapa według mnie, jak przynajmniej na mojej umiejętności, słaba do spotowania. Ponieważ, no co, jak przejadę na jedną, stronę, na drugą stronę rzeki, to pewnie zginę. Więc... Muszę tak jeździć, żeby nie zginąć, żeby ten odcinek troszkę dłużej trwał i bitwa sama była jakoś w miarę... w miarę porządna. No, jak mówię, ja nie jestem specem od czołgów lekkich. Więc niektórych sobie ode mnie nie wiesz, o fajne rysowanie, nie ma dziewiątek. Jesteśmy na ósemkach, bardzo fajnie. No, właśnie, dobre pytanie, gdzie by. Dobra, pojedziemy sobie tam na zamek. Szybko sobie wyspotujemy przynajmniej spróbujemy. No i będzie easy. Jak nie zginiemy, to też będzie, no odczep się koleś. Co za. Idź stąd. Ja chcę już jak najszybciej zrobić sobie tego T69, te ponieważ no medy to jest tak głównie i ciężkie, to są taka moja specjalność jakby, tak powiem. E, już jednego wyspotowaliśmy. Mało coś no i właśnie tymi lekkimi niedobrze się... nie zawsze nie się... dobrze się czuję. O! mojejku. Dzisiaj mój język to jest po prostu Niewyspany po prostu i dlatego Coś mnie widzi, tygrys Cromwell 37 Dobrze uciekamy. Tak no mówię jakie to jest właśnie widzicie do spotowania i uciekania, bo no, nie, nie ma pan żeby się bić yy, naprzód. Tak i też działam w wątpię, żeby któryś czołg yy, ósmego poziomu przebił. A już od wyższych tierach y, nie mówię, ponieważ wiecie lub nie. Czołgi lekkie zazwyczaj rzuca nie dwa tiery, to no, już te wyższe tiery lekkich czołgów rzuca plus, 3, minus dwa. Czyli nie jest tak jak y, w normalnych czołgach ciężkich czy średnich, że na przykład siódmy tier już zamach zna dziewiątki na dychy własnej Właśnie w czołgach lekkich jest inaczej, rzuca już go na dychy. Więc... no rzadko, bo rzadko ale rzuca. Już tam nie niedłużej sobie nie zrobimy, ponieważ no tam już są potężne działa i ogólnie czasami jesteśmy nawet na hita. Ale mówię, no rzadko nas... często nas nie rzuca właśnie na te czołgi 10 poziomu. Chociaż tyle. Też no, mówię tutaj, że tym czołgiem lekkim nie umiem grać i ja żadnych poradników na YouTube nie oglądałem, jeśli chodzi o czołgi lekkie, jak tym powinno się grać. Wiem to z własnego doświadczenia, już troszkę przegrałem bitew na, na pc na, teraz na konsoli, też patrzę jak inni gracze sobie radzą na tych czołgach lekkich, też troszkę z nich przykład biorę. E, nie mówię, że gram podobnie, tak, bo to na pewno nie jest też taki poziom jak niektórzy gracze na czołgach lekkich, bo niektórzy gracze to naprawdę kokszą na tych lekkich czołgach i szacun dla nich, ja tak nie potrafię. Mm, to jest... Po prostu metoda próby błędów. Jak mi się nie uda, no to staram się jakoś to poprawiać. No nie zawsze mi to na pewno wychodzi, ale przynajmniej się staram. Mm, teraz mamy szansę objechać, właśnie tego tutaj, dziadykę wielkiego. A masz, a masz. Widzicie, uszkodziliśmy mu. Człop ciężki jest w tym, w tym momencie bezradny, bo on jeszcze powinien kadłubem się rozkręcić, a nie tylko wieżą. Troszkę pomyślał, ale trochę za późno. Teraz się przeładowujemy to 19 sekund. To nie jest drugi reload. Są dłuższe, na przykład na Bulldogu ponad 20 chyba 6 sekund jest, więc tutaj nie jest tak najgorzej. Też no te pociski nie wszystkie wchodzą w ruchu, czołg nie jest zbytnio celny. No widzicie, no daleko nie było do mnie, ja go nie trafiłem. Teraz trafienie krytyczne, już widzimy dwie, dwa pociski, trzeci nie wszedł. Ten wszedł już na bliską odległość, niestety nam go dobijają. No mówię, no w ruch, nie ma też załogi, ani czołg nie jest też jakoś zbytnio... No jest zbytnio celny, Teraz postaram się pojechać po arcioszkę, może się uda, ja mam takie zawsze szczęście do tych art, że one zawsze mnie zdejmują, nie wiem, czy zawsze, no często. Albo po prostu ja jakieś błędy robię po objeżdżaniu ich czy coś, oj, bywa. Troszkę damage zrobiliśmy, troszkę podświetliliśmy, nie jest źle, jesteśmy na full HP, więc to też jest dobrze. Arciuszka tu powinna być. Właśnie i tutaj jest. Czasami, tyle, no, wiadomo, w ruchu trafimy, ale czasami są takie fejle, że... Masaka. Dobrze. Przeładujemy się. Jeśli gracie ciągiem z magazynkiem, to... Jeśli gracie na ps tak, to... Prawym krzyżakiem w prawą stronę... Ee, przeładowujecie od nowa magazynek. Jeśli ktoś nie wiedział. Też przez przypadek to odkryłem, bo... Jakoś klikłem przez przypadek i od mi się magazynek zaczął ładować. Spróbujemy spunktować tego parsinga. Bardzo ładnie dostał. Niestety nie spali się niestety. A, prze przeładujemy się. Ponieważ w sumie jest pełny magazynek bym tutaj gdzieś wyjechał jakiś większych przeciwników. Na ósmych tierach to ten czołg jeszcze medy na przykład ósmego poziomu to przebija od przodu. No dziewiąte to już mam problem. Ale tak to z 8 mi jeszcze daje sobie radę. Tylko tam nie ma, niestety, się ruszył do przodu. Ale już nie żyje. Tu był gdzieś T20. Oj, przepraszam, odbiło mi się. T29. Czy to jest kolejny T32? Dobrze, pojedziemy na tylko T29, ponieważ że mnie zna kilka dla mnie pestek, to będzie easy. No i bitwa zwycięska na szczęście. Myślę, że go zniszczymy. Koleś też się nas nie spodziewa. Nie wiem, teraz w ruchu trafiliśmy, a wcześniej nie potrafiliśmy z 10 metrów trafić. Magic. Nie ma. No i bitwa zwycięska na szczęście. Nawet dużo pocisków oddałem. Troszkę uszkodzeń pewnie zrobiliśmy. Tak, jak sądziłem dużo uszkodzeń. 2050 uszkodzeń, 2 zniszczone pojazdy, 14 przebić, 5 wykryć, 840 asysty, 83 biegłości. Przepraszam za dźwięk tam w tle, ale jakiś sąsiad traktorem jeździ. Eee... 2127 doświadczenia, 48 tysięcy zarobionych kredytów, przejdźmy do podsumowania, czołg naprawdę jest przyjemny w graniu, jeśli ogarniecie nim grę to naprawdę nie będziecie na niego narzekać nawet można sobie go pozostawić w garażu jako taką zabawkę bo naprawdę nim się przyjemnie gra, ja go nie pozostawię w garażu ponieważ no jak mówię nie jestem specją od czołgów lekkich ani mnie to nie kręci, ja tylko gram żeby tak na najszybciej przejść na chwilę obecną, kiedy nagrywam ten odcinek, brakuje mi jeszcze 18 tysięcy do ósmego poziomu, więc dzisiaj raczej to już będę miał. No i to byłoby na wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeszcze raz się powtórzę: zostawcie naprawdę łapkę w górę, ponieważ to mnie bardzo wspomaga i motywuje do kolejnych nagrań. Łapko, łapko, łapkowanie, już powiedziałem, tak, się jąkam. Komentowania, subskrybowania, udostępniania. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnych. W kolejny odcinek, już będzie naprawdę, powiem tyle, to będzie na pewno czołg ciężki. Eee, pewnie się większość domyśli, jaki to czołg eee, z Jeszcze tyle Wam powiem. Na no, do widzenia. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Cześć.